Tu, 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 tu. Gdzie są te dzieci?
Cicho, idzie, bo będzie przypał straszny. Chowaj, chowaj to, chowaj to. Idzie.
Ej, gdzie wy? Co wy tu robicie? Tutaj nie wolno chodzić, to jest poza terenem.
Ale my do tego przyszliśmy pochodzić, nie, nic nie
My tu tylko...
Na podwórku?
zrobiliśmy. Tak.
O, wypadło mi, wypadło mi, wypadło
No tak, tak, tak.
Ej, co to, co pan miał?
mi, wypadło. Nic, to była moja guma.
Już wracamy do klasy. Teraz będzie lekcja pływania.
Buta wjeżdżam
Jak to?
No co mi kurwa drzwi zamykasz?
zdrowie zaraz.
Ja się utopię przecież.
Czy z buta
Się utopię.
Dobrze, dobrze.
wjeżdża?
Poczekajcie tam chwileczkę, ja tutaj już wam przyniosę buty.
Ej, chłopaki, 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 chodźcie tutaj na zagrzanie.
A w ogóle ten... Co to?
Dobrze, dobrze.
Zagrzanie, tak, najlepsze budowanie.
Idę już tam do was. Proszę się tutaj Co tutaj się dzieje?
I chowajcie, chowajcie to, chowajcie to, <laughs> chowajcie to.
Proszę się przebrać.
A gdzie jest czepek?
Ja nie mam!
Jeszcze.
Dobrze, proszę wejść do wody, proszę wejść do wody.
Czepka.
Już przebrani?
Ja będę miał mokre włosy. Będę mokre włosy miał.
O, dziękuję za kwiatka.
Nie, nie, nie.
A mi przemoczy się towar.
Uff, ale jebie.
Pan
No już.
Ja pływać nie umiem.
takiego chce jeszcze, co?
Uuu, to możemy się jakoś ugadać, uczniowie.
<laughs>
A muszę tam wchodzić, ja się boję, że ja się wybielę.
Tak.
Robimy, wskakujecie albo dzwonię na policję.
Justik, spycham cię.
O, bardzo fajne towary, ale macie tam wejść. Jeszcze ty, Murzyn.
O,
Ratunku!
Murzyn.
Ja się wybielę.
Pływać nie umiem.
No kurwa, pływać, debile.
Wybielę się. Dobrze, wskoczę, ale nie umiem pływać, nie umiem pływać.
Dobra, dobrze. O kurde. <laughs>
To... Topię się!
Co wy robicie? Szkołę psujecie, dzwonię na policję.